Dzień dobry, witam Państwa po przerwie. Naszym gościem jest dzisiaj pstryk na kamerkę, Maria Kadela, pełnomocnik burmistrza do spraw zwierząt. Dzień dobry.
Tak jest. Dzień dobry.
A jakich zwierząt?
Domowych.
Tylko domowych? A jakie to są domowe zwierzęta?
No. Domowe zwierzęta to są zwierzęta, które potocznie się nazywa zwierzętami towarzyszącymi.
To może być ptak.
Yy, kanarek. Może być, też może być, bo też towarzyszy człowiekowi.
Też. Jest pani autorką naszego schroniska dla zwierząt.
No w pewnym sensie tak.
Jest pani autorką tego schroniska. <laughs> Wszyscy mówią, że to schronisko kadelowe i, tak, i chociaż Kadela tam już od, od lat nie, nie, nie siedzi, tak, od pięciu, to, no to nadal jest schronisko tak, tak utożsamiane z panią.
Od pięciu.
A
Co mnie bardzo cieszy.
no i właśnie, czy panią to cieszy?
Bardzo mnie to cieszy. Bardzo mnie się to cieszy i doceniam to, że mieszkańcy o mnie pamiętają.
Jak pani ocenia?
Tym bardziej, że nie mieszkam już w Szczecinku od pięciu lat.
Tak, da się zauważyć, bo pani prowadzi te, prowadziła, tak, Psi Kątek.
Psi kątek. A ja nadal prowadzę psi kątek Tośkowej Ferajny, nadal mam psy, ponieważ no moje psy to są dosyć mocno psy pouszkadzane przez los i
No właśnie, to jest, to jest temat na długą opowieść, którą mieliśmy przeprowadzić wcześniej, ale nie pykło. To teraz robimy <laughs> inną opowieść. Zrobimy o schronisku. Jak pani ocenia te piętnaście lat działania szczecineckiego schroniska?
dobrze oceniam, dlatego za szybko?
To szybko minęło.
Oceniam bardzo dobrze, ponieważ w tamtym czasie to było najnowocześniejsze schronisko w Polsce, jedno z pierwszych, które było, chyba pierwsze, które było wtedy budowane w ogóle w Polsce, bo tak to, to były takie kojce, nie kojce, jakieś hycle. A to było naprawdę schronisko już takie na, no na miarę dwudziestego pierwszego wieku, takie jakie powinno być. I z dumą stwierdzam, że to schronisko nadal jest jednym z najnowocześniejszych w Polsce. Czego dowodem jest to, że kiedy weszło nowe rozporządzenie ministra rolnictwa, rozporządzenie weterynaryjne dotyczące schronisk, w naszym schronisku wystarczyło podnieść tylko płot o dwadzieścia centymetrów. Resztę wszystko mieliśmy według nowego rozporządzenia.
Mhm. Co by było, gdyby nie było schroniska?
No nie byłoby dobrze, bo wbrew pozorom jest to, przede wszystkim jest to zadanie własne gminy. Niezależnie czy wiejskiej, czy miejskiej, właścicielem wszystkich zwierząt bezdomnych jest burmistrz, wójt, prezydent.
Dostaję gratis.
Tak, dostaje gratis w pakiecie razem z wyborem. I musi, każda gmina musi mieć podpisaną umowę ze schroniskiem. Oczywiście moglibyśmy dalej pchać psy, jak wtedy, zanim przyjechały do Buczka, do Jędrzejewa, do schroniska Vet Service. Teraz to się zmieniło, nazywa się to, się, to się inaczej. Ale w międzyczasie właściciel tego schroniska miał sprawę karną i został skazany za znęcanie się nad zwierzętami, czyli po prostu nasze psy byłyby w takim smutnym schronisku.
Mhm. A my jakie rejony obsługujemy jako schronisko? Umowy mamy z...
Mamy umowę z gminą Borne Sulinowo i z gminą Szczecinek. Mieliśmy jeszcze umowę z gminą Resko, ale ze względu na koszty gmina Resko zrezygnowała z umowy z nami.
Na schronisko właściwie trwa nieprzemijająca moda, bo to, od, od, od wesel, podczas których para młoda życzy sobie karmę dla psów zamiast, zamiast tak, albo coś.
Po pogrzebach.
<laughs>
Przepraszam.
Wesela. Zostawmy, zostawmy przy, zostańmy przy, przy weselach.
Tak, zostajemy przy weselach.
Po, po zbiórkę karmy w przedszkolu. No to jest nie powszechne, to jest nagminne, to, jest, to się dzieje non-stop. Skąd się to wzięło?
No bo jednak jesteśmy coraz bardziej wrażliwi. Społeczeństwo robi się empatyczne, bardzo dobrze. Że...
To tylko to?
Momencik, <laughs> nie skończyłam. Przede wszystkim bardzo dobrze zaczynamy zbiórki karmy w przedszkolach, żeby pokazać dzieciom, że nie wszystkie zwierzęta mają domy, że są zwierzęta, które tych domów nie mają i siedzą w takim smutnym miejscu, które jest schronisko.
Mhm.
To jest bardzo ważne wbrew pozorom. Jak takie dzieci przyjeżdżają do schroniska, widzą pieski, to czasem serce mięknie, prawda? I taki piesek ląduje też w domu. Bo generalnie uważam, że pies w domu, jak jest dziecko, to jest idealna para. Powinien się wychowywać. Pies z dzieckiem, dziecko z psem. Poza tym jest to modne. Pomaganie jest modne, panie redaktorze.
Mhm. Tak?
Bardzo modne.
Zwierzętom.
Zwierzętom.
Trzeba dodać.
Tak, zwierzętom. Pomaganie zwierzętom jest modne. No, zbiera się za to punkty jakieś tam, prawda? Szczególnie, tak, szczególnie w wyborach.
Lojalnościowe. Oczywiście.
To jest, to jest ten moment.
To jest ten moment, prawda? Przed wyborami.
Tak, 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 tak.
Mhm.
No, mm, bardzo się obśmiałam, jak któryś z naszych prezydentów właśnie, wybrany później zresztą, wylądował w schronisku z workiem karmy marketowej.
Aha.
I było zdjęcie z, z tą karmą. No, z taką karmą podłej, podłej.
No ale skąd on mógł wiedzieć? To
Ale ma doradców, że to jest,
doradca też nie musi być psiarzem.
no bez przesady, redaktorze, kupować w, w markecie najtańszą karmę podłej jakości, żeby zawieźć do schroniska, to przecież wstyd.
To pani wie o tej karmie.
No.
A, a, ale ci wszyscy ludzie, którzy kierują się tak zwanym dobrym sercem, no przecież, prawda? Ale co z tą, tą karmę, ona karma te, też jest używana, ta karma, prawda?
Okej. Oczywiście jest używane, na przykład znam psy, bo jeżdżę po wiochach, rozwożę karmę, gdzie kiedy zawożę pufi, to pies ma święto, bo pies normalnie je przykładowo suche bułki rozmoczone w wodzie.
Mhm. Mhm.
Ale przynajmniej u nas w schronisku karmimy zwierzęta jedzeniem gotowanym, a Karma sucha to jest karma takiej wysokiej jakości, bo to już psy, które są chore, jedzą suche, a reszta to po prostu je gotowane. I tu od razu mam apel do Państwa. Jak idziecie Państwo do schroniska, to nie kupować pufi, żadnego Herosa, tam jakiś tam dino, tych wszystkich mar- marketowych karm, bo dla psów akurat w naszym schronisku, w innych niekoniecznie, to jest zabójstwo. Jak już aż tak, dlatego że no to uszkadza wątrobę przy takim tym, no w ogóle źle wpływa.
Aż tak?
Biorąc pod uwagę, że u nas schronisko się starzeje i mamy coraz więcej starych psów, a z kolei młode w ogóle nie powinny tego jeść, bo to nie ma za dużo wartości odżywczych. I wtedy lepiej wziąć puszkę dla kota. Karmę dla kota, puszkę dla kota, dlatego że jest wieczny problem, bo mamy ponad dwieście kocich gniazd w mieście.
Mhm.
I jest problem z kocią karmą. I wtedy, i wtedy wszyscy jesteśmy zadowoleni. W schronisku i kocury, które dostają karmę na mieście.
A problem z kocurami, z kotami <laughs> jest w schronisku duży?
Nie, jest coraz mniejszy, po prostu daje znak o sobie powszechna sterylizacja i kastracja. To, co było wprowadzone jeszcze przed, przed otwarciem schroniska, kiedy obowiązywał poprzedni program zapobiegania zwierząt, gdzie było napisane, że Rada Miasta moje, może przyjąć taki program, tam będzie sterylizacja i kastracja zwierząt. Myśmy w ogóle jako jedno, mm, pier-, jedno z pierwszych miast w Polsce wprowadziliśmy kastrację i sterylizację zwierząt właścicielskich. Bo im więcej psów jest mniej, czy kotów zdolnych do rozrodu, tym bezdomność się zmniejsza.
Mhm.
Bo na tym to polega.
W roku dwudziestym trzecim adoptowano osiemdziesiąt trzy psy, zdaje się. <clears throat> A to ludzie tak pokochali sobie adoptowane zwierzaki, czy co, co jest? Przecież to są zwierzęta z przeszłością, bogatą przeszłością.
Różnie, są też szczeniaki, ale są, panie redaktorze, są też zwierzęta, które trafiają do schroniska i dla nich to jest raj. Z warunków, które zostały zabrane.
No właśnie.
I czasem jest tak, że ten pies w ogóle przechodzi, przykładowo przejdzie schronisko, pójdzie do domu i tak jakby się w tym domu urodził. A z kolei są też psy, z którymi później w domu trzeba pracować. Są psy, które w żaden sposób się nie zaaklimatyzują w tym domu. To jest loteria. Ale no tak jak mówię, pies od zawsze towarzyszył człowiekowi. W końcu żeśmy udomowili wilka.
Mhm. No.
<laughs> Tak.
<laughs> Tak?
I no, jest fajnym towarzyszem. Jest członkiem i powinien być członkiem rodziny. I ja się bardzo cieszę, jak do tej pory ludzie do mnie piszą czy dzwonią, że mają jeszcze tego psa. Że to ode mnie tego psa adoptowali. Zresztą pana brat, prawda?
Tak. Kluskę. Kluska.
Nie, prosiaczka.
Klu, pro, prosiaczek. Dobrze, okej.
Prosiaczek, to był prosiaczek. Z czego no, jak napisał, że właśnie adoptował prosiaczka, no to była, nie, to chyba, że w domu nazwali, nazwał, to był prosiaczek.
Dobrze. Kluska. Dobra, okej.
W schronisku był prosiaczek. Bo to był pies bezdomnych, to był pies, to w ogóle historia tego psa jest ciekawa, bo to był pies, którym myśmy się opiekowali, jak kiedy było przytulisko w Buczku.
No to tak.
Niedaleko mieszkali bezdomni, którzy się u nas w Buczku stołowali. I mieli psy, myśmy te psy, wyster- suki, wysterylizowali i to był prosiaczek. Jak oni się później przenieśli do Szczecinka, to prosiaczka przyprowadzili do schroniska.
Mhm.
I to był pies, no, to był świetny pies, zresztą pana brat pisał do mnie, że, że był szczęśliwy, że tego psa adoptował, był członkiem jego rodziny, a ja z kolei jak przeczytałam, że prosiaczek ma dom, popłakałam się.
O, aż tak?
Aż tak.
No dobra. To wątek taki, no dobrze. To ten wątek sentymentalno-osobisty.
Sentymentalny. Tak.
Komu... <laughs> Kto może adoptować psa? No, przychodzi uśmiechnięta rodzina i mówi, chcemy pieska adoptować.
Mhm. To znaczy w tej chwili są inne procedury, jest ankieta adopcyjna. Ja stawiałam bardziej na rozmowę z człowiekiem i później na sprawdzanie warunków wizyty poadopcyjne. Zresztą teraz też chcę w tym miesiącu wybrać się w, na wizyty poadopcyjne, bo ja uważam, że jak ktoś przychodzi do schroniska, to może naściemniać mi wszystko.
Mhm.
Jakie ten pies będzie miał warunki, a później ten pies nie wiadomo gdzie ląduje.
Mhm.
Ja wolę, ja muszę zobaczyć. Ufaj, ale kontroluj.
Tak, kontrola najwyższą formą zaufania.
Tak jest, dokładnie tak. <laughs>
To wszyscy, którzy... Wszyscy? Którzy adoptowali? Nie, ale tak sobie raz tam co, co piąty, co, co siódmy, tak.
Oraz tam, tak jest, dokładnie tak, z reguły wioski.
Mhm. Będzie audyt.
Tak. Ale muszę panu powiedzieć, że jak robiliśmy wizyty poadopcyjne, to w czarnym. Był pies w kiepskich warunkach i tego psa odebraliśmy i na jednej wiosce, już nie pamiętam na której, no w tym wieku to już tak jest, też, no, też pan będzie starszy, dlatego że <laughs> na jakiejś wiosce.
No w jakiejś wiosce.
Więc z tej wiochy też odbieraliśmy psa.
Pamiętam nawet, jak żeśmy go w schronisku nazwali, to był histeryk.
Tak? To oddawało charakter tego psa?
Tak.
Głośno było, znaczy. Co pani sądzi, sądzi o naszym schronisku obecnie działającym?
Działa dobrze.
No jego, nie wiem, formule, formie, w jakiej jest...
To znaczy, zgodnie z nowym rozporządzeniem.
Znaczy, ja przepraszam, ja dokończę, bo muszę być wredny.
Dobrze, przepraszam.
Nie, nie, bo miała pani sądzić prawo, że, że ja już skończyłem.
Nie.
Natomiast ja chciałem zapytać o tą kosę, którą pani miała ze schroniskiem jeszcze do niedawna.
Przepraszam, przepraszam, redaktorze.
Wyartykułowywaną na Facebooku.
Dosyć ostro.
Tak.
Jest nowa pani kierownik i sko- skończyło się.
Aha, już nie ma kosy.
Nie ma kasy.
Dobrze. A jak jest, to, to jak, jak z tym schroniskiem teraz jest?
No w tej chwili jest dobrze.
Tak?
Tak, ja z pełną świadomością i odpowiedzialnością mówię, że jest dobrze. O, w ogóle jest o wiele lepiej i dlatego, że zgodnie z nowym rozporządzeniem, zaczęłam to mówić wcześniej, schronisko musi pracować dwadzieścia cztery na dobę.
Mhm.
Czyli tak jak my mieliśmy dwanaście godzin i później dwanaście godzin było nieczynne, później mieliśmy dziesięć godzin, bo nam skrócili czas pracy ze względów oszczędnościowych, nie patrząc na zwierzęta. No to tak w tej chwili naprawdę. Jeśli są pracownicy ca-, całodobowi, to jest bezpieczniej dla psów i ludzie mogą zrobić więcej.
A wolontariusze to, to, to teraz mogą zrobić więcej, czy kiedyś mogli zrobić więcej?
To znaczy z wolontariatem jest tak, że nie ma pracownika, bo jest ich za mało, bo na papierze jest ich dużo, ale przychodzą choroby, urlopy, prawda?
Mhm.
I okazuje się, że tych pracowników tak nie ma za dużo w rzeczywistości. Więc w tej chwili nie ma czterech pracowników, bo dwójka na urlopie, dwójka na chorobowym. Więc praktycznie nie ma kto tymi dziećmi się zająć. I jest zrobione, że wolontariat od szesnastego roku życia.
Mhm.
Ja się zajmowałam cały czas, no bo ja siedziałam w schronisku, prawda, nawiedzona Danusia. <laughs>
Tak. No i siedziałem w tym schronisku i się zajmowała.
Tak, siedziała w tym schronisku i się zajmowała dziećmi, bo ja uważam, że szesnaście lat to mają już, zaczynają mieć co innego w głowie.
Mhm.
I tak ciężko jest ciężko, a jeśli za moich czasów przychodziły dzieci dwunasto-trzynastoletnie, to one się tak wdrażały siłą rzeczy i to już zostawało. Także im chciałabym w ogóle, żeby to wróciło. Jeśli mogę powiedzieć, to taki ogłaszam nabór wolontariatu do piętnastego lipca. Chcę zebrać grupę właśnie takich dzieci poniżej szesnastego roku życia. Jeśli zbiorę taką grupę, no to będę wtedy z nimi pracować dwa, trzy razy w tygodniu, bo to jest i dobre dla dzieci, i dla zwierząt.
Zgłoszenie wiadomo, gdzie kierować.
Tak jest.
Pani Maria Danuta Kadela, pełnomocnik burmistrza Jerzego Hardy-Douglasa, tego samego, który schronisko otworzył, nie?
Tak jest. Do, nie, który ten sam, który hmm.
To ten sam jest?
otworzył i który doprowadził do budowy schroniska. No przecież bez zgody burmistrza schroniska by nie było, no nie oszukujmy się.
No to pochwalili na koniec. Pani Maria Danuta Kadela, pełnomocnik burmistrza do spraw zwierząt. Dziękuję bardzo.
Ja również dziękuję.